Uuu, prawie mnie mieli!
Kolejny zwierzaczek uciekł. One wszystkie uciekają. Chyba nigdy nie znajdę zwierzaczka. Nie dziwi mnie to. Chodź, Lilly, szukajmy dalej. Zobaczysz, wkrótce znajdziemy jakiegoś zwierzaczka. O, gąsienica!
O nie, chyba mówią o mnie! Czas stąd uciekać!
Gąsienica! Gąsienica! O nie, kolejna uciekła. Nie ma szans, że kiedykolwiek znajdziemy zwierzaczka. Wciąż jest nadzieja.
Cześć, Lilly! Cześć, Misifu!
Cześć, Tatty. A co to za piękne pudełko? Wow, wspaniałe! Czy to dla mnie?
Nie, Misifu, to jest dla Lilly.
Dla mnie?
Tak, Lilly, to jest dla ciebie. Ale chwila, dlaczego jesteś taka smutna?
Bo jutro zaczynam szkołę magii, a nadal nie mam zwierzaczka, którego mogę zabrać ze sobą.
No cóż, więc może lepiej otwórz swój prezent.
Misifu! Misifu! Patrz, mam zwierzątko! Spójrz! O, o!